No elo, witam w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj przejedziemy się pojazdem, a właściwie haubicą armatą kalibru 152 mm, czyli ISU-152, który na 4.7 jest oczywiście według mnie bardzo średnim pojazdem, ale z bardzo dużym potencjałem, ponieważ tym czołgiem trzeba potrafić jednak ustawiać się. Nie jest to czołg do szarży do przodu, tylko jednak do takiej bardziej defensywy. Przykładowo, jeżeli mamy mapkę w mieście, to próbujemy znaleźć jakąś taką większą ulicę, taką główną ulicę, gdzie dużo pojazdów tam jeździ, ustawić się z tyłu i po prostu czekać na czołgi, które będą wyjeżdżały nam pod lufę. Wziąłem tu też do line-upu SU-152, ponieważ jest to bardzo podobny czołg do SU-152. Jakie są różnice między tymi pojazdami? No, pierwsza różnica to się rzuca w oczy nawet, jest tutaj KM maszynowy, na SU-152 go nie ma, ale jeżeli sobie wejdziemy w pancerz, no to SU-152 ma od przodu 85 mm, a ISU ma około 105 mm, więc jest to duża różnica, aż 20 mm. Stąd też BR o wiele wyższy w ISU-152, aż dwa oczka wyżej nad SU-152. W mojej opinii bardziej przyjemnie mi się jednak gra tym SU-152 ze względu na to, że jest to właśnie 4.0 i ten kaliber 152 mm to jest faktycznie one shot one kill. Nie mówię, że ISU-152 nie jest one shot one kill na 4.7, bo jest, ale już trzeba lepiej podcelować, bo przykładowo jak wyjedziemy na jakąś panterę czy tego typu czołg bardziej opancerzony, no to strzał jednak w przednią płytę pantery no nie skutkuje one shot one kill. No i co do pocisków, to oczywiście ja osobiście polecam używać odłamkowo oburzące, tak. Są oczywiście też przeciwpancerne, ale czy ja wiem. Myślę, że jeżeli mamy wybór między przeciwpancernymi a odłamkowymi, to jednak te odłamkowe, ale warto wziąć parę tych przeciwpancernych. Przykładowo jak znajdziemy jakiś bardzo opancerzony pojazd, no to warto wtedy przeciwpancerne wyciągnąć i przypieprzyć. Jeszcze w tym gagatku na 4.7 nie mamy dobrej depresji dział, bo jest to tylko 3 stopnie, a na SU-152 mamy 5 stopni. No i te 2 stopnie jednak robią robotę, uwierzcie mi, jeżeli mamy jakąś mapkę właśnie górzystą, no to te 2 stopnie robią robotę. Dobra, ode mnie tyle. W sumie wyszło parę fajnych bitewek mi tym pojazdem, tak więc zapraszam oczywiście do oglądania, jeszcze jakaś łapka, komentarz. Okej, port Noworosyjsk. Szkoda, że nie ma już tej starej mapy. Kiedyś walczyło się o tutaj przy tej rzece na górze. No a teraz przenieśli, że się tutaj walczy. No ja wolałem tamtą starą mapę, jednak tam się jakoś tak lepiej robiło fragi, a co? A my lecimy teraz na tą główną taką ulicę i spróbujemy gdzieś tutaj stanąć i strzelać tak do czołgów, które będą tam wyjeżdżały.
Okej, idealnie w wieżę dostał koncept trójka, okej. Tam widziałem na pewno z tyłu kogoś jeszcze, ale nie jestem w stanie powiedzieć, kto to był. Kurde, w zamek działem strzelał, ale nie przebił się. Okej, tam jakaś artyleria spada, ja bym sobie wyjechał. Jednak to jest duża odległość, oni będą mieli problem z przebiciem mnie. Nikogo tam nie widać. O! Kolejny koncept trójka. No to nie mógł być ten sam gościu, bo <laughs> niemożliwe by było dojechanie tak szybko tutaj. O kurde, ile jest tutaj na środku ludzi. Dobra. Ja bym sobie podjechał do przodu kawałek, żeby tam zerknąć. Tylko czy tam nikogo nie ma. O kurwa, kolejny koncept trójka. Muszę mieć problem z przebiciem mnie w sumie na taką odległość. O. O kurde mać, czekajcie, strzeliłem w Shermana, a zginąłem 44. <laughs> O kurde, no dawno takiej sytuacji nie miałem, ale to siadło bardzo fajnie, podobało mi się. Tylko to przeładowanie, nie? Ale w sumie nie ma tragedii. W sumie zapomniałem jeszcze sobie tutaj asa na tą bitwę kupić. Tfu, nie asa, tylko eksperta. O. Tutaj muszę w wieżę gościowi trafić. O ty kurde, no tak, bo on ma jednak dużą tą penetrację, może się trochę pokontuje. A nie, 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 no tak, on ma te pociski, ten Firefly ma... Jednak nie ma tej wkładki wybuchowej, ale ma dużą tą penetrację przebicia pancerza. Dobra, jeszcze raz pojedziemy, bo podoba mi się tutaj to strzelanie. A jakby stąd tygrysa tak trafić? Aj, troszkę za wysoko. Ty, ale no jest szansa. O, właśnie. Tylko jak mogę to drzewo rozwalić? Nie mogę. Chociaż teraz to może być problem w sumie. Ciekawe, ile tam jest. Bo ciężko będzie się przestrzelić pewnie przez te tory. 600. A, ale trafiłem. Zahaczyłem o tą ziemię, ale trafiłem. Dobra. Nie, to tam będzie ciężko mu cokolwiek zrobić. Wracamy tutaj na tą ulicę. Oho. Tygrysa tu widziałem. Na blisko już tu są. To nie wiem, czy tu jest sens wychylać się. Aha, no właśnie. Nie, dobra, nie wychylamy się tutaj. O kurde. Myślałem, że to wrak taki ciemny był. Ajajaj, no dobra. Spróbujmy jeszcze wziąć sobie 152, jednak to są podobne czołgi. Oho. Jak pancer, tylko kwy po lewej, kwy po prawej. Raczej po lewej gdzieś tutaj będzie.
No i gdzie był? Był chyba po lewej, tak? Ta, był po lewej. Kurde, w cieniu się ustawił, w ogóle go nie widać. No dobra. O kurde, ale mapa się trafiła. A, nie wiem, kurde, gdzie jechać nawet. Stanąć chyba tutaj gdzieś z tyłu. Przed tą rzeką na górce, może bardziej po lewej stronie. I po prostu czekać, aż ktoś będzie wyjeżdżał i chyba tyle. Nie no, nic tu nie widać. Może zjedźmy jednak sobie tutaj na dół. Bo nie widzi mi się tutaj stanie, a tutaj przynajmniej będę odsłonięty przez tą górkę. To znaczy będę zasłonięty przez tą górkę. O kurka wodna. Jesteśmy w dupie. Bardziej ja jestem. Ja pierdzielę. Ja ich przelubuję? Hehe. Ta, ja tu sobie mogę tak właśnie z lobem strzelać. O kurde. 8-8 tam jest. No to mnie ciekawie. 8-8 no spokojnie powinien mnie przebić nawet z takiej odległości w przednią płytę. Ale biją do niego, no dobra. To jest w sumie fajna pozycja. Tak trochę jestem zasłonięty przez tą górkę. A, tylko że właśnie depresji działa nie mam. Okej, rozwalili teciaka. Na flance teciak, to jest bardzo dobra informacja, bo tutaj mi nikt nie podjedzie. Ja sobie mogę trochę ruszyć tędy. Tam widziałem, ktoś strzelił. 8-8 rozwalone. Jest pancer 4 fiński. Ale nie, on jest za daleko. Znaczy nie za daleko, ale no... Zasłonięty przez te drzewa. Tutaj chyba nikogo nie ma. Tam na górze nie, no to kurde chyba podjeżdżamy. Chyba podjeżdżamy tutaj. Wjedźmy sobie tędy na tą górkę. Czy tu jest jakiś płaski teren, żebym kurde miał tą depresję działa, bo jak tu będzie taka górka. Okej, tu chyba... O, tutaj. Dobra, to jest zajebiste miejsce, tu jest ten bunkier, za który będę mógł się schować. Tak jest, dobra, i tutaj się wychylimy na nich. Uuu, ale jebło. Jedzie ktoś tu.
Gdzieś chyba dalej? Nie, tutaj. O jest. Mogłem trochę pocelować wyżej jednak. Na szczęście on ma to działo F-34, nie powinien mnie przebić. Przeładuję się, wyjadę po prostu na niego i mu przypieprzę w policzek. Dobra, najpierw Pumę. Bo Puma jednak mogła mi by mnie szybciej objechać. Ciekawe jak długo będzie mieć tą gąskę zdjętą. Dobra, patrzcie, zesra się, ja wyjadę. O kurde. Dobra. Już myślałem, że nie zdążę podnieść tej wieży. Na szczęście się udało. Kurde, no i zagrałem tutaj jak normalnie czołgiem jakimś średnim, nie? Dwa fragulce zrobione. No i jedzie ktoś po mnie. Kurde, no to jest najgorsze. Muszę się wychylić na niego, nie chce mi się czekać. To jest M24, który wie o mnie, czy nie wie? No, może sobie wiedzieć, albo i nie wie. Nie wie, dobra. Ja pierdzielę, no ewidentnie obok tego drzewa strzeliłem, halo. Ale mam pozycję, ja pierdzielę, no i to zjebałem totalnie. Zauważyłem, że jeżeli gram tą mapę, jestem właśnie po tej stronie mapy, nie? No to zawsze praktycznie przegrywamy to. Nie wiem, dlaczego tak jest, no ale jednak. Tutaj widziałem czołg, który zjeżdża na dół. O kurde. No ja pierdzielę akurat drzewo. O kurde. Kurde, gdzie moje czołgi? Pomóżcie mi. Ja pierdzielę, tu jestem spalony już. O kurde. No niestety. Pierwszym moim pomysłem było pojechanie tam, koło tych domków, ale to by była głupia decyzja, ponieważ tam po prawej za tymi domkami mógłby jakiś flankowiec pojawić się, a tak to tędy. O właśnie, już jakiś flankowiec. Aha. Nie wypał.
Taki pocisk nie zmiótł go z planszy, jakim cudem. Oho, na górce kogoś mamy. Albo za górką, nie, na górce. O kurde, tak 14. Hehehe. No jednak, kurde, 152, taki pocisk. Bez szans. Oho. Widziałem cię, widziałem cię. Rozwalił mi Shermana, kurde, który pomógł mi się naprawić. Dobra, najlepszym pomysłem chyba będzie wjechanie tutaj, chociaż nie wiem, czy będę widział tego gościa, który jedzie właśnie do mnie. No i nie wiem, czy ja widzę jego wieżę, czy nie widzę. Może najpierw tamten gościu. Bo ty mnie jakoś nie możesz przebić. Czy jest? Nie ma tu nikogo do pomocy. O kurde. Wszyscy pojechali już, kurde. Wzięli A i w B i pojechali se. Dobra, ja mam nawet dobrą penetrację. Dobry pancerz, chciałem powiedzieć, przedni. Tylko żeby mi, no właśnie, lufy nie rozjebał. No kurde mać. Jedzie Teciak, ale to wątpię, żeby Teciak sobie poradził. Stary, ja ci... O kurde, fajerwerka. Gościu, objedź mnie i rozwal. Dobra. No nie, no ja tu się nie zdążę naprawić. No, w końcu. Ale nas tu dużo, ja pierdzielę, dwóch tylko na A pojechało, tak to wszyscy tutaj. O kurde, jednak zagapiłem się. Tu chyba tylko ten Teciak. Ale dostanie w pierdziel. No. Dobra, mi się trochę nie chce. Uuu, skąd ty dostałeś? Raczej gdzieś z przodu, o właśnie. Dobrze, uff, bo już na mnie celował, nie? Albo jedziemy na C, albo jedziemy prosto. Na C ja chyba nie pojadę, ja wolę sobie stanąć gdzieś tutaj przy końcówce tego miasta i czekać, aż będą wyjeżdżali po prostu z respa i tyle, nie? Jak ktoś tam jechał? O, tu po lewej kogoś mamy. Może będę widział go.
Chyba pomogłem naszej M19. A, podziękował. Nie ma sprawy, stary. Tam mamy pelotkę. Dla mnie to idealna przekąska dla mnie. Zdążę przeładować? O ile mi się w ogóle tu wychyli. Co do mnie strzelił? O kurde. Ale to, dobra, polski czołg, tak? To możemy zabijać. Wyjedziemy jeszcze raz. No ja pierdzielę. Skąd ja dostałem? Gdzieś chyba tutaj gościu stoi, no bo to nie jest możliwe. Chyba, że to od samolotu dostałem? Gdzie to jest ta dziura? Wychylisz się? O kurde, kawuk. Załadujmy przeciwpancerne. Bo kawuka tak, tu mam dużo penetracji. A odłamkowym to raczej go nie zdejmę. Znaczy może i bym go zdjął. Oho! Bomba. Nie zabiła go. Już zanim ja do niego dojadę, to raczej go rozwalą już. Ale wytrzymuję. O kurde mać.